Una caricia tuvo el poder.
Powiedzieć, że trochę głośno będzie, bo zaczynamy po staropolsku od poloneza.
Dzień dobry, my w sprawie Poloneza.
A no to tutaj jest obok, pod piątym. Ale nie wiem, czyście się nie spóźniły.
Bal u Malinki i złośliwość rzeczy martwych. Graczykowie, czyli Buła i Spóła. W środę o 20:35.
Marzysz o sławie Kai czy Piaska? Masz już 16 lat, ale nie więcej niż 28. Śpiewasz, masz talent, nie wiesz, jak nagrać swoją pierwszą płytę solową? Wyślij SMS o treści Idol pod numer 7857. Masz szansę wziąć udział w castingu, zaśpiewać i wygrać kontrakt płytowy. Już niebawem największe wydarzenie medialne roku. Idol.
Kamery wideo są